Gość Radia Zachód.
Gościem Polskiego Radia Zachód jest Grzegorz Potęga, członek zarządu województwa lubuskiego, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam panie redaktorze.
No i panu przypadło miejsce w zarządzie województwa w miejsce Elżbiety Anny Polak, która została posłem. Jak te pierwsze tygodnie na stanowisku członka zarządu panu upływają?
No myślę, że dobrze, ale to chyba nie do mnie należy do końca ocena. Trzeba pytać pewnie bardziej moich współpracowników i te osoby, z którymi się w ostatnim czasie dość często spotykam i z którymi po prostu bezpośrednio współpracuję. Rzeczywiście 13 października zostałem wybrany na członka zarządu województwa lubuskiego, więc minął już taki miesiąc z okładem. No i wdrażam się. No mam nadzieję, że jakoś to wychodzi. Materia jest spora.
No właśnie, to był miesiąc miodowy, czy to był miesiąc zakreślania swoich kompetencji, a może takiego zagarniania, ja bym chciał ten obszar, a marszałek ten, no bo to mniej więcej w tym samym czasie się odbywało. Mieliśmy i marszałka województwa pana Jabłońskiego, i pana na funkcji członka zarządu.
Tak.
No i jakoś te kompetencje trzeba było tu podzielić.
Znaczy marszałek Marcin Jabłoński jest bardzo doświadczonym samorządowcem i pracował te minione 5 lat w zarządzie województwa lubuskiego. W związku z tym tutaj nie było ani potrzeby, ani jakiegoś, nie wiem, nadmiernego z dwóch stron wychodzenia po to, że to moje, to nie moje. Bardzo dobrze się domawiamy. W moim rewirze zainteresowań, jeśli mogę tak powiedzieć, jest Departament Zdrowia, czyli ten departament, który miała pani marszałek Elżbieta Anna Polak pod sobą. Natomiast drugim bardzo dużym departamentem jest Departament Infrastruktury i Komunikacji. On był w zainteresowaniach właśnie marszałka Marcina Jabłońskiego. No niemniej po prostu po przejęciu też jakby i takiej małej, można powiedzieć, centralizacji tych wszystkich departamentów związanych z Unią Europejską uznał, że będzie oczywiście pełnił nadzór również nad tym departamentem, jednak to ja mam zająć się tam bardziej tymi wszystkimi sprawami.
No to trudne panu zadanie przypada, bo ten transport w województwie lubuskim, zwłaszcza ten kolejowy, zwłaszcza na północy województwa, to jest chyba pięta achillesowa
No niestety tak jest, natomiast tak jak powiedziałem, wdrażam się.
zarządu województwa.
Mieliśmy dużą, myślę, bardzo ważną informację dla wszystkich mieszkańców regionu związaną z zakupem tych dwóch nowych szynobusów hybrydowych. Przeznaczyliśmy na to 75 milionów złotych. Nie zasypiamy gruszek w popiele, staramy się uratować sytuację, ale to jest też tak, że te linie obsługuje, jak pan doskonale wie, mamy podpisaną umowę ze spółką Polregio. Prezes tej spółki, Pan Pawlik przyjeżdża dzisiaj do nas z Warszawy. Mamy o godzinie 10 duże spotkanie związane z funkcjonowaniem właśnie i realizacją postanowień umowy.
Mhm.
Jestem bardzo ciekawy tego spotkania i myślę, że będziemy mocno artykułować wszystkie te niedogodności, z którymi spotykamy się po prostu na co dzień.
Mhm.
I to na północy, czy też na południu, bo tutaj też spóźnienia pociągów niestety są.
A to są jakieś takie systematyczne spotkania, jeśli już tak chciałbym skończyć ten temat, czy raczej to jest takie spotkanie od problemu do problemu?
Nie, to jest tak, że dużo częściej spotykamy się tutaj z osobą, która powiedzmy sobie nadzoruje w sposób taki bardziej bezpośredni ten element kolejowy związany z przewozami pasażerskimi na terenie województwa lubuskiego, z takim dyrektorem Pawlakiem. Natomiast z tym prezesem głównym wiem, że marszałek Jabłoński spotykał się wcześniej, natomiast nie są to spotkania jakoś tak stricte regularne, więc to bardzo duża sytuacja, że przyjeżdża do nas i że to się dzieje.
Mhm. Dobrze, to ja zapytam pana o pana poprzedniczkę, a właściwie może mniej, no członka zarządu, bo przecież marszałek też nim jest. Elżbieta Anna Polak zmieniła miejsce swojego urzędowania. To ja zapytam, jakich kompetencji Elżbiety Polak będzie brakować w województwie lubuskim?
No ja myślę sobie, że Elżbieta Anna Polak przez 15 lat była członkiem zarządu, a przez 12 czy 13 tak marszałkiem województwa, więc niewątpliwie odcisnęła tutaj swoje piętno i swoją rękę, swoją pieczęć na sprawowaniu władzy w województwie i pełnieniu funkcji marszałka.
Mm.
No to na pewno jest osoba bardzo zdecydowana, wkraczająca i rozwiązująca tak dosyć jednoznacznie problemy, które się pojawiają, nawarstwiają. Teraz ma swoje obowiązki w Warszawie. Tam też jest co robić, więc myślę, czy będzie nam brakowało.
Mm.
Na pewno będziemy, jeśli będzie taka potrzeba, będziemy korzystać z podpowiedzi, które mogą płynąć od pani marszałek. Kontaktów, relacji nie zrywamy, ale staramy się oczywiście robić to najlepiej, jak umiemy.
Mm.
Mamy też swoje doświadczenia, mamy swoje umiejętności, więc myślę, że z marszałkiem Jabłońskim, ale też z innymi członkami zarządu będziemy starali się jakby poradzić sobie również bez pani marszałek.
Płakać, płakać po pani Polak nie będziecie. Płakać po pani marszałek nie będziecie.
Czy płakać? No na pewno nie. No, życie płynie, zmiany są wszędzie.
Mm.
Ten czas polityczny jest niezwykle taki dynamiczny akurat teraz. No i po wyborach te zmiany, które nastąpiły, no wskazały jednoznacznie. Pani marszałek uzyskała największy, chyba najlepszy wynik, tak, w historii, albo jeden z najlepszych w historii parlamentaryzmu na ziemi, tutaj w województwie lubuskim.
Mm.
Więc to też jest taki wyznacznik tego, że ta osoba ma po prostu swój potencjał, swoje kompetencje, które bardzo pozytywnie ocenili wyborcy, więc trudno się nie korzystać z tych doświadczeń, które ona również miała.
Mm. Ale zarząd województwa wydaje się niepełny, chociaż on liczy oczywiście Może ktoś powiedzieć sporo członków i to wystarczy, ale tutaj ostatnio słyszeliśmy, że był jakiś kłopot z powołaniem wicemarszałka z ramienia PSL-u. Stanisław Tomczyszyn także do parlamentu się wybrał. No i wydaje się być wakat na stanowisku wicemarszałka województwa. To jak to jest z tym wyborem tego członka PSL-u? Czy to nie jest przypadkiem tak jak w ostatnim wyborze marszałka Sejmu, kiedy to na kandydata zaproponowanego przez Prawo i Sprawiedliwość nie zgodziła się opozycja dzisiejsza jeszcze? To może tutaj w zarządzie województwa było tak samo. No, zaproponował PSL Zbigniewa Kołodzieja, a koalicja rządząca regionem na to się nie zgodziła.
Znaczy nie, sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Sesja, która odbyła się, zdaje się, 6 listopada, ona w swoim porządku obrad nie przewidywała wyboru dodatkowego członka zarządu, więc to jakby po pierwsze nie przewidywała, no tam była przerwa, potem była zmiana porządku posiedzenia, tak, to wszystko tak przebiegało.
Mhm. No ta sesja, na której został pan wybrany, także nie przewidywała chyba tego punktu. Mm.
Natomiast rzeczywiście rozmawiamy. Kolejna sesja jest za tydzień dokładnie, 27 listopada.
Mhm.
Mam nadzieję, że tam się już znajdzie w porządku obrad punkt związany z wyborem nowego członka zarządu.
A zgodzicie się na tego, który zaproponował PSL, Zbigniewa Kołodzieja?
To znaczy oczywiście rozmowy trwają. Ja myślę, że powiedzieliśmy sobie dość dużo na takim naszym wewnętrznym spotkaniu. Trzeba wyciągnąć wnioski, zarówno jedna, jak i druga strona. Myślę, że to jest trochę tak, że trzeba, że tak w rodzinie, tak? Był obiad, komuś nie smakował rosół, trzeba do tego wrócić i albo ugotować go na nowo, albo po prostu zjeść ten zbyt słony i nie czuć się do końca zadowolony.
Mm. No ciekawy w takim razie, jaki to będzie wybór. Na koniec zapytam pana o to, co dzieje się w polityce krajowej i czy to, co dzieje się w Sejmie, zapewne pan obserwował te wybory wicemarszałków, wybory Krajowej Rady Sądownictwa. Czy to jest już taki przejaw jakiegoś rewanżyzmu? Czy to już będzie tak, że wszystko, co robił PiS, było złe i my będziemy się teraz odgrywać, będziemy rozliczać?
Nie, nie, ja myślę, że to nie jest żaden rewanżyzm, to jest po prostu konsumpcja, jeden z elementów konsumpcji wyników wyborów.
Mm.
Polacy poszli do urn gremialnie. 75% frekwencja zdarzyła się po raz pierwszy w naszej historii. Zdecydowaną większość z tych 75%, bo ponad 11 milionów głosów dostała opozycja demokratyczna, właściwie trzy komitety wyborcze Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy.
Mm.
I w związku z tym te ugrupowania podpisały, z tego co wszyscy wiemy i czego wynikiem jest również wybór Szymona Hołowni na stanowisko marszałka Sejmu, porozumienie, które ma decydować o tym, jak będą układały się dalsze losy kraju poprzez właśnie wybór władz w kraju.
Mm.
I myślę, że to jest taka po prostu realizacja tych wszystkich zamierzeń, o których była mowa.
Rewanżyzmu nie będzie, ale zapowiedzi uchwał, które mają zmieniać niektóre chociażby postanowienia byłych sejmów ustawowo.
No są, więc to jest chyba jest pewien sposób próba zawłaszczenia sobie czegoś, czego jeszcze bez zgody prezydenta zawłaszczyć się sobie przyszły rząd nie będzie mógł.
Donald Tusk, jeżdżąc po kraju, jednoznacznie nazywał wiele ustaw, które było przyjmowane w poprzedniej kadencji, po prostu czystym złem i nie miał z tym żadnych wątpliwości, że to trzeba będzie zmienić i trzeba będzie poszukać nowych możliwości ustawowych. I pewnie będzie to czynione nie tylko w kontekście pani marszałek Witek, która nie została wybrana na to stanowisko ze względu na fakt, jak sprawowała w poprzednich latach ten swój urząd. Tak myślę, będzie wiele takich zmian w różnych aspektach naszego życia i miejmy nadzieję, że będą wyciągane wnioski i będą te ustawy i uchwały przyjmowane przez Sejm będą po prostu ułatwiały współpracę w wielu sferach naszego życia.
To mówił Grzegorz Potęga, członek zarządu województwa lubuskiego z Platformy Obywatelskiej. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.